Cześć skorpiony, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tu jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Kochani, robimy sobie dzisiaj czytanko ogólne na przyszły tydzień, tygodnióweczka, na tydzień czwarty od 23 stycznia do 29 stycznia 2023. Talie są dwie, główna i dopowiadająca przetasowane, już na Was czekają, moje kochane skorpionki. Zatem zobaczymy sobie, jaka jest Wasza energia główna. Sprawdzimy, zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, jak Wy się z tym macie, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki, niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada. Moje kochane skorpionki, zatem co u Was? Czytanko na nowy tydzień, tydzień czwarty, od 23 do 29 stycznia 2023. Pamiętajcie, jeśli to czytanko nie rezonuje, sprawdźcie księżyc bądź ascendent i słuchajcie, jest to czytanko ogólne. Że bierzcie tylko to, co rezonuje, dobra? Zatem, kochane moje skorpionki, jaka jest wasza energia główna na nowy tydzień? Sprawdźmy. Słuchajcie, 7 buław, karta egzaminu. Ktoś się będzie bronił, kochane skorpionki. Ktoś będzie was spytywał z jakichś tam rzeczy, słuchajcie. Aha, myślę, że może skorpionek ma jakieś dwa biznesy, <laughs> bądź jakieś dwie sytuacje w życiu i będzie, słuchajcie, się bronił. Przed czym się będzie bronił? No słuchajcie, może tak być, że ktoś będzie Wam zadawał dużo pytań na temat Waszej sytuacji, na temat Waszego planu, ale nie obawiajcie się, skorpionki, ponieważ Wy macie dobre odpowiedzi na tą Waszą sytuację. Widzicie, ten pan z tymi buławami, on stoi tak troszeczkę wyżej od tych innych buław i te buławy tam go atakują, ale skorpionek z tą buławą odrzuca te ataki, słuchajcie, i to jesteście wy, skorpionki. Dobra energia. Jest to energia, słuchajcie, na działanie, nastawianie granic. Może tak być, że jakiś skorpionek jest szefem, powiedzmy, i słuchajcie, skorpionki, macie jakiś tam plan w pracy, który musicie wdrożyć i wdrażacie ten plan. Tam ludzie wam mówią, a nie podoba nam się to, ale wy wiecie, że ten plan jest dobry i go wdrażacie, mimo że niektórzy mówią, a taki słaby ten plan. Nie, jest to dobry plan. To jest też, słuchajcie, takie stawianie granic, jeśli ktoś wam dokucza, bądź jeśli ktoś, słuchajcie, bądź jeśli ktoś tam, słuchajcie, wam doskwiera, to jest po prostu będziecie mogli sobie powiedzieć, będziecie mieli tą siłę, energię, żeby powiedzieć tej osobie, żeby po prostu się od was odczepiła, moje kochane skorpionki. To jest wasza energia główna. Słuchajcie, będzie się działo dużo, ok? Ale wy będziecie mieli siłę i energię, żeby działać. Ja myślę, że jakiś skorpionek tutaj działa na dwa fronty. <laughs> Przepraszam, jak to zabrzmiało. Mam na myśli, może ktoś ma dwie prace, tak jak wspomniałam wcześniej, może jakieś dwie sytuacje generalnie i macie siłę, żeby jeszcze żonglować tymi sytuacjami. Generalnie też jeszcze przy tej dwójce pentakli coś dodatkowego do nas jeszcze przychodzi, także skorpionki, będzie się działo. Będzie się działo. Zatem, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać, moje kochane skorpionki? Sprawdźmy.
Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości na Was wpływa, kochani. As, as, <laughs> mieczy. Kochani, ja myślę, że ten as to na Was, że on nadal wpływa na Was. I ja myślę, że to jest tak, albo, a zaraz sprawdzę, albo skorpionek dostał jakąś diagnozę, bądź wpadł na jakiś super pomysł. Ja właśnie myślę, że skorpionik to wpadł na jakiś super pomysł. Aha. Wpadł na jakiś super pomysł, na jakąś fajną inwestycję, coś Wam, słuchajcie, tam wpadło w zasięg, w Wasze pole rzeczywistości, kochane skorpionki. Wy to wdrożyliście. I myślę, że może czekacie na rezultaty i jeszcze nad tym pracując, właśnie, jeszcze pracując nad tym Waszym pomysłem, nad tą Waszą sytuacją. Aha, i generalnie, słuchajcie, to jest miecz prawdy, także jakaś prawda do Was przyszła, słuchajcie, w Waszej sprawie. Aha, i ja myślę, moje kochane skorpionki, że Wy jesteście nadal pod wpływem tej prawdy w tym tygodniu. Prawdy, słuchajcie, dotyczącej Waszej inwestycji. Co jest tą inwestycją? Czy to jakaś nauka, pobieranie jakichś nauk, czy to jest, słuchajcie, jakaś kupno, sprzedaż czegoś, coś takiego, jakiś może biznesik, może dodatkowy biznesik. I skorpionik, myślę, że on ma coś dodatkowego. Myśli nad tym, słuchajcie. Tak, tak, ja to tak widzę, skorpionki. Zatem, co jest w Waszych głowach? Co jest w Waszych głowach, kochani? Jak Wy się z tym wszystkim macie? Kochane skorpionki, jak Wy się z tym wszystkim macie? Skorpionki, jak Wy się z tym wszystkim macie? Wy się z tym macie dobrze. Wy robicie plany długofalowe, długoterminowe i wiecie, że te plany są dobre. Słuchajcie, krok po kroczku skorpionek się wspina po tej, zobaczcie, po tej drabinie sukcesu. Aha, dobrze to wygląda. Też tak może być, że skorpionek czeka na jakieś wiadomości od urzędu, bądź jakiejś, słuchajcie, starszej osoby w waszym życiu. Może jakiejś osoby, która jest jakimś szefem, słuchajcie, żeby ta osoba wam coś podpowiedziała, żeby wam dosłała jakąś informację, którą możecie wykorzystać, słuchajcie, później w tym waszym planie. Też, słuchajcie, może tu chodzić o nauki, o może siedzenie na jakimś wykładzie, słuchajcie, skorpionki, łyk wody, bądź, słuchajcie, nauka przez internet czegoś, generalnie udoskonalanie się naszych własnych umiejętności skorpionki, wygląda to dobrze. Generalnie, jeśli chodzi o jakąś normalną robotę skorpionki, to jest, pamiętacie, czytanie na tydzień, to wszystko ok.
Wszystko tu jest ok w tym. Cesarz. A jak się czuje cesarz? Cesarz czuje się pewnie, kochani. Także skorpionki, ktoś może chcieć coś od Was w tym tygodniu, ale Wy jesteście spokojni, bo wiecie, że macie dobre odpowiedzi. Super, super skorpionki. Wspaniałe nastawienie, super, jest ok. Skorpionki zatem, co Wam przyniesie najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość, czyli może ten kolejny tydzień, co? Zobaczmy, zobaczmy. Skorpionki, najbliższa przyszłość dla skorpionka. Najbliższa przyszłość dla skorpionka. Ojejku, <laughs> nie spodziewałam się tego. 9 mieczy. O, i 5 mieczy. Skorpionki. Nie będę ukrywać, że i jedna, i druga karta mają słabą tą energetykę, wiecie? Po pierwsze, dużo się będzie działo w waszych głowach. Dużo będziecie myśleć, rozmyśleć, aż tak intensywnie będziecie myśleć, skorpionki, że nie będziecie mogli spać po nocy. Po nocach, kochani. I będziecie się stresować czymś, jakąś informacją, bądź tak właśnie, może jakimś zabiegiem, może skorpionek ma, słuchajcie, nie jestem lekarzem, ale ja czasami widzę takie rzeczy w kartach, może skorpionek będzie miał jakiś tam zabieg. Okej. Jeśli nie chodzi tu o taki zabieg, <laughs> może skorpionek będzie sobie robił jakieś dziary, będzie się tatuował i się zastanawia, czy dobry rysunek wymyśliłem? <laughs> Fajnie będzie to wyglądać i to, słuchajcie, może Was lekko stresuje. Kochani, dopowiedzmy sobie tą stresującą dziewiątkę mieczy. Dziewiątka mieczy. Może też tak być, że skorpionek generalnie martwi się, może się zastanawia, może nie wierzy w swoje własne siły. Przyszedł do Was jakiś fajny, słuchajcie, jakiś fajny pomysł, plan, wypracowaliście nad nim, ktoś się Was coś spyta na ten temat, a Wy od razu, ojejku, co oni ode mnie chcą? I to jest może ta energia. Słuchajcie, skorpionki, macie cesarza tutaj w głowie. Dobrze, dobrze zarządziliście, <laughs> kochani. Cesarz dobrze zarządza, dobre decyzje podejmuje, decyzje, które są trwałe i decyzje, które są racjonalne. Tak, skorpionki. Mhm. Dopowiedzmy tą dziewiątkę. Myślę, że wiecie co? Ja myślę, że tutaj chodzi o jakieś spotkanie. Skorpionek boi się, że kogoś tam spotka i że nie wiadomo, co tam się będzie działo. Zaraz dopowiedzmy. I już się stresujecie tym spotkaniem, bądź tą taką sytuacją, która może nastąpi, a może nie nastąpi. No właśnie. Skorpionki kochane, dopowiedzmy, dopowiedzmy.
Paź pentakli. Ach, słuchajcie, ten paź pentakli. <laughs> No, płacimy rachunki zawsze przy paziu pentakli. Paź pentakli zajmuje się takimi drobnymi rzeczami w naszym życiu, słuchajcie, jak opłacanie rachunków, słuchajcie, sytuacja, gdzie trzeba iść do sklepu, kupić bułki, chleb dla dzieciaka. <laughs> No więc właśnie paź pentakli. Sześć mieczy, jakaś podróż, słuchajcie. Dużo macie mieczy, skorpionki, dużo mieczy. Myślę, że może skorpionek się jakąś wyprawą stresuje. I cztery miecze. Piszcie mi, skorpionki, piszcie mi, czy to rezonuje, magik, bo ja myślę, że wy się stresujecie jakąś sytuacją i to może być jakiś zabieg, ale to też może być jakiś wyjazd gdzieś dokądś. Pamiętajcie, pamiętajcie, tu jest magik. Magik to jest w ogóle wasza energia też. Ja myślę, że skorpionek się stresuje jakimś spotkaniem w waszej sprawie. Już się z tym stresujecie, kochani. Już myślicie w waszej głowie, jakby to tam wszystko urządzić. Myślicie już, słuchajcie, o tej przyszłości, która jeszcze nie nadeszła. <laughs> No, a tak może być, że cokolwiek tam zjawi się, słuchajcie, skorpionki w waszej rzeczywistości nie będzie aż takie złe. I zazwyczaj tak jest przy tych mieczach. Że dajemy radę, słuchajcie, że na początku nam się wydaje, nie dam rady, ale jednak dajemy radę, ponieważ ten pomysł, który tutaj mamy, który do nas przyszedł, jest super. As mieczy, słuchajcie, to jest diagnoza w punkt, to jest pomysł w punkt. Ten as, nawet taki, kurczę, powiem szczerze, nawet jak jest odwrócony, to dla mnie on jest dobry. Kochani, paź pentakli, coś z waszym planem, kochane moje skorpionki, coś takiego jest tam, nie daje, coś o czymś myślicie, co jest tym waszym planem, skorpionki? Coś takiego, co też może być, słuchajcie, związane też z podróżą, coś nie daje wam spać po nocach. Kochanki, może skorpion myśli, że jego druga połówka ma jakąś kochankę, ale szczerze mówiąc, to są jakieś tylko po prostu w waszych głowach rzeczy. Generalnie skorpionki, zaraz zobaczymy, co tam dalej u was, ale pamiętajcie, to jest czytanie na najbliższą przyszłość, słuchajcie. Za tydzień zrobimy kolejną tygodniówkę i zobaczymy, co tarot zechce nam tam pokazać. Słuchajcie, skorpionki, nie stresujcie się, chociaż wiem, że łatwo jest mówić. <laughs> Nie stresujcie się. Dobra, zobaczmy, co tam w związkach, skorpionki. Zobaczmy, co tam w związkach. Jaka jest energia na związki? Czy kogoś poznacie? Na przyjaźń, na miłość? Może ktoś da wam radę? Może ktoś da wam radę. O, zobaczcie, dwa miecze. Dwa miecze mówi o tym, że przychodzi do nas jakaś informacja. I my staramy się, słuchajcie, żyć z tą informacją. <laughs> O, a z kielichów. Fajnie.
Kochani, jakiś skorpionek starał się, to jest może do jednego skorpionka, może do dwóch, słuchajcie, tutaj chodzi o jakieś takie rzeczy związane z powiększaniem rodziny. I może tak było, że skorpionek chce. Tak samo, słuchajcie, ten cesarz też mówi o rodzinie. To jest taka dla mnie, słuchajcie, tradycyjna energia też. Ja myślę, że skorpionek myśli coś tutaj, jakiejś sytuacji związanej z rodziną. Też tak może być, że jakiś skorpionek, słuchajcie, stara się o potomstwo i może jakieś, słuchajcie, wiadomości przyjdą w tym tygodniu, które może nie będą jakieś takie super dla was, no, w sensie chcieliście jakieś inne informacje, <laughs> wybaczcie skorpionki, ja tak mam, zacinam się często. Zaraz sobie dopowiemy te dwa miecze. Generalnie dwa miecze mówi o tym, że tam jest jakaś blokada na te związki, że albo coś przyszło i my staramy się nadal z tym żyć, prawda? Bądź, słuchajcie, jest jakaś blokada, że coś my nie dopuszczamy czegoś do siebie. Widzicie, ta pani na tej karcie to ma zasłonięte tutaj swoje serce i czegoś tam nie dopuszcza w tych związkach. Słuchajcie, dwa miecze tutaj mówi mi o tym, że trzeba rozmawiać, słuchajcie, trzeba otworzyć się na drugą osobę, trzeba się otworzyć, słuchajcie, na rozmowę. Tak, na rozmowę trzeba się, słuchajcie, mogą płynąć łzy, ale generalnie jest nam potrzebna, słuchajcie, wam, skorpionki, jakaś rozmowa w tych związkach, żeby coś sobie wyjaśnić. To powiedzmy. To powiedzmy. Dziękuję. 5 pentakli. Zobaczcie, no jakieś zamrożenie. Jakiś chłodzik, powiało chłodem. Tutaj 7 pentakli. 7 pentakli. Już od jakiegoś czasu, słuchajcie, wieje tym chłodem, co? Bądź wam się wydaje, że tu wieje tym chłodem. O, wieża, słuchajcie, jakaś zmiana. A tutaj? Ojejku, no dobra, kochani, no. Po pierwsze, skorpionki, nie dość, że mamy wieżę, to jeszcze mamy śmierć. I wieża, i śmierć mówi o zmianie, o tym, że skorpionek zmieni zdanie, o tym, że może ktoś zmieni zdanie wobec skorpionka. To jest jedna sprawa. Generalnie przyjdzie, słuchajcie, do Was jakaś informacja, która spowoduje jakiś lekki stresik, skorpionki. Piszcie mi, co to jest, co to może być. Pamiętajcie, to jest tylko jeden tydzień. I jeden tydzień. Ja myślę, że... No, ja myślę, że tutaj chodzi skorpionki. Nie wiem, do kogo to jest, może być tylko do jednego skorpionka. Tutaj chodzi, coś związane jest, słuchajcie, z rodziną. Coś takiego przyjdzie w wasze pole rzeczywistości, z rodziną, która też jest, słuchajcie, coś związanego tak może z waszą inwestycją też, że może tam nadejdzie jakaś zmiana.
W tej waszej inwestycji, w waszym planie, słuchajcie, w tym tygodniu dojdą jakieś wieści od kogoś do waszych uszu, które, słuchajcie, spowodują jakiś taki lekki stresik, kochani, no i jakąś zmianę, że albo wy zmienicie zdanie, albo ktoś tam zmieni zdanie i wy będziecie, słuchajcie, starali się balansować to. Będziecie się zastanawiać, czy to jest prawda, co to do mnie przychodzi, czy to nie jest prawda. Także, słuchajcie, musicie używać swojej intuicji, kochane skorpionki. Przy tej dwójce mieczy używamy intuicji, ponieważ różne rzeczy przychodzą do nas, dobra? W nasze pole rzeczywistości i my musimy ufać sobie, dobra? Musimy wiedzieć, że wszechświat się nami opiekuje i cokolwiek przychodzi, nie jest aż tak złe, jak nam się tutaj wydaje. Zatem jaka jest niespodzianka, skorpionki, ale widzę, że będziecie mieli intensywny tydzień. No, intensywny tydzień. Dużo tych mieczy, dużo tych myśli, słuchajcie. I też to bronienie się, bronienie się. Dobra, niespodzianka. Niespodzianka dla skorpionka na przyszły tydzień to... Jaka jest niespodzianka dla skorpionka? Niespodzianka dla skorpionka na przyszły tydzień. Skorpionek. Jaka tam niespodzianka? <laughs> Proszę, czyżby? Czyżby? Słońce. Wisielec i słońce. Skorpionki, czyżby tą niespodzianką był jakiś wyjazd? Wyjazd gdzieś, słuchajcie, w jakieś ciepłe kraje. Czy tą niespodzianką, słuchajcie, jest jakaś przerwa w edukacji? Aha. Czy tą niespodzianką jest, słuchajcie, brak niespodzianki? <laughs> Jakieś zawieszenie? Co? To powiedzmy, a jak? To powiedzmy tego wisielca. Wiecie, ten wisielec też mówi o rozwoju duchowym, także może skorpionek dostanie olśnienia <laughs> w tym tygodniu. Okej, dopowiedzmy. Generalnie ten wisielec mi zawsze mówi, słuchajcie, o tym, że jakiś będzie zastój. Także ja myślę, że może tą niespodzianką będzie, wiecie, ja zawsze idę w tą pozytywną stronę energii i karty, także może tą niespodzianką będzie brak blokady, że przyjdą do Was, słuchajcie, jakieś informacje. No, rzeczywiście jakieś informacje przyjdą. Dopowiedzmy tego wisielca. Umiarkowanie. Cztery pentakle. Cztery pentakle to też mówi, słuchajcie, o takim lekkim zastoju. Coś przychodzi, tak, pomnażamy majątek, ale jakiegoś tam wielkiego wzrostu nie ma.
8 kielichów. No rzeczywiście jakiś wyjazd. Po raz drugi, zobaczcie, dwa miecze. Dwa miecze po raz drugi. Tutaj na związki nam wyszło i tutaj na niespodziankę, słuchajcie. Czyżby było, że jakiś może skorpionik bierze sobie jakąś przerwę od kogoś, od jakiejś sytuacji, od związku? Aha, skorpionki, piszcie mi, piszcie mi. Ale tą niespodzianką właśnie widzę. Zobaczcie, umiarkowanie. 4 pentakle i 8 pentakli. Czyżby wasz spokój, słuchajcie, zostanie w tym tygodniu zburzony. Będziecie musieli się bronić przed kimś, przed czymś, przed jakąś sytuacją. Słuchajcie, myśleć na temat, wymyślać różnego rodzaju scenariusze. Tak może być. Słuchajcie, przy 8 kielichach my wyjeżdżamy, my zmieniamy sytuację, my zmieniamy miejsce zamieszkania, miejsce pracy i generalnie jest bardzo emocjonującą. Mamy już czegoś też dość, wiecie? I czy tą niespodzianką będzie to, że w końcu przyjdą informacje w waszej sprawie i te informacje mogą was lekko zestresować, co, kochane moje skorpionki? Aczkolwiek pamiętamy, że tutaj mamy słońce, także myślę, że może dochodzi rzeczywiście jakiś urlopik. Aha. Musicie jeszcze może na coś poczekać, kochane skorpionki, na bank. Zatem, kochani, co tam w pracy, w finansach? Czy jest ta praca, są te finanse? Sprawdźmy, kochani, jaka tu jest energia w pracy i w finansach. W pracy i finanse. Się zastanawiam, czy jakiś skorpionik się z kimś pokłócił, z koleżanką, z kolegą. I teraz się zastanawia, jakby to naprawić. Co? I myśli. I go troszeczkę to stresuje. <laughs> Sprawdźmy, co tam w pracy, finansach, kochani. Co tam w pracy, finansach. Coś się tam zakańcza w pracy, finansach, co? 8, 9, przepraszam, 9 buław i 3 pentakle. Nie, wygląda to dobrze. Wygląda to, że macie pracę, macie finanse, jest współpraca, kooperacja. Generalnie 8, 9, przepraszam, 9 buław mówi o zakończaniu dla nas pomyślnym. O zakończaniu, słuchajcie, naszych tam sytuacji, naszych planów. I generalnie już jesteśmy bardzo doświadczeni tutaj, jeśli tutaj chodzi o tą energię, to jest, słuchajcie, doświadczenie, to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. Wiecie, że ta praca, którą teraz robicie, jest dla Was dobra, generalnie macie doświadczenie w tym. Aha, spoko, spoko, spoko to wygląda. Dopowiedzmy tylko, I kochani, tak, będziecie pracować, <laughs> macie siłę, słuchajcie, dacie radę. Czeka Was jeszcze może jakaś ostatnia bitwa w tym tygodniu, ale macie siłę, słuchajcie, i pomyślnie się dla Was ta bitwa rozegra. Król Pentakli, no jest spoko, słuchajcie. Możecie mieć do czynienia z jakimś bykiem, ewidentnie. <laughs> W robocie bądź osobą, która ma planety w byku. <laughs> Tego nie wiecie. Okej. I dwie buławy. Zobaczcie, 9 mieczy. Po raz drugi nam wyszło 9 mieczy. To jest związane z pracą, z finansami, te wasze troski, słuchajcie. Z tą dodatkową pracą. Ja myślę, że wy chcecie jakąś dodatkową pracę, dodatkową sytuację i coś tam może się opóźnia. Ale ich będziecie, słuchajcie, musieli podjąć decyzję, bo te dwie buławy mówi o podejmowaniu decyzji, ale też wiecie o czym? O takim modyfikowaniu planu, ale wy jesteście okej z tym, ponieważ jesteście tak doświadczonymi osobami, że jeśli musicie zmodyfikować wasz plan na lepsze jutro, dacie radę, ponieważ przy dwójce buław mamy wiarę w własne siły i też udaje nam się zmodyfikować plan, tak, ten nasz plan, żeby wyjść na swoje. I w ogóle generalnie skorpionik to zawsze kasa się go trzyma. I zawsze wychodzi na swoje. Także słuchajcie, nie jest źle. Kochane skorpionki, patrząc tutaj na te karty, muszę stwierdzić, że będzie się dużo działo. Będzie dużo emocji, ale też skorpionek będzie dużo działo. Będzie dużo działo w waszej sprawie, słuchajcie. Skorpionki, nie poddawajcie się. Nie poddawajcie się. Jesteście w dobrej energii. Energia tego cesarza. Jest to, słuchajcie, wielki arkan i ten cesarz, on podejmuje dobre decyzje. O, słuchajcie, świeczuszka tutaj mi zgasła. Poproszę tylko radę, bądź wynik tego czytania dla skorpionika. Skorpionika kochanego. I kończymy. As kielichów, kochani, no jest dobrze. Uwaga na emocje. 4. 4. Ta stabilizacja, 4 monety. Po raz drugi chyba nawet, nie? Te 4 monety nam tu wyszły. Kochani, uwaga na emocje w tym tygodniu, ale też słuchajcie, nie zamykamy się na jakieś pomysły, które do nas przychodzą, dobra? Będzie emocjonująco. Słuchajcie, bądźcie jak ten cesarz tutaj, dobra? Macie go w głowie, bądźcie jak ten cesarz. Ktoś tam będzie do was przychodził, będzie was spytywał, ale wy musicie być, słuchajcie, poker face, dobra? Nie pokazujcie tych emocji za bardzo. Generalnie, kochane skorpionki, będzie się działo. Będzie się działo, ale wy chcecie, żeby się działo. Chcecie coś, słuchajcie, pomnażać, chcecie coś osiągnąć, sukces i stabilizację. Dlatego myślę, że będziecie w tym tygodniu, słuchajcie, działać ku temu, żeby osiągnąć ten sukces, tą stabilizację. Uwaga na emocje tylko. Skorpionki, będzie ok. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam. Pa, pa.